Moją podstawową bronią na napływach i na klenie i w ogóle na tych miejscówkach jest wobler. Dlaczego? No, dlatego, że używając kilku różnych woblerów jestem w stanie obłowić praktycznie wszystkie napływy, każdy rodzaj napływów. Woblery są pływające, tonące, mniejsze, większe, płytko chodzące, głębiej chodzące, agresywniejsze, bardziej stonowane, no już nie mówię o kolorach. Jestem w stanie wybrać sobie taką przynętę odpowiednią do danej miejscówki. Przeważnie zaczynam od łowienia woblerami płytko chodzącymi, ponieważ pierwsze, co obławiam, to są te płytsze miejsca, czyli sam płytki napływ i oczywiście przelew pomiędzy kamieniami lub jeżeli jest trochę więcej wody, nie wiem, pół metra, metr, to staram się obłowić najpłytszą wodę, a dopiero później sięgam po woblery chodzące głębiej i staram się wtedy obłowić głębszy napływ, ten dołek na napływie, a nawet podstawę główki. Tam czają się te największe ryby. Nie przepadam za woblerami, które pracują bardzo agresywnie, jak mikser do kawy, że czuć aż to na kiju, chociaż klenie czasami lubią taką pracę, ale ja nie przepadam. Przeważnie zaczynam od woblerków o bardziej stonowanej pracy i dopiero później próbuję kombinować z pracą agresywniejszą. Jeżeli chodzi o kolory, słuchajcie, z kleniem to jest trochę tak jak z sandaczem. Trzeba mieć wszystko. Ja unikam za bardzo pokazywania moich pudełek z przynętami z dwóch powodów. Po pierwsze uważam, że wybór przynęty jest mniej kluczową sprawą niż odpowiednie odnalezienie się na miejscówce. To raz, a dwa, że trochę mi wstyd, ponieważ już wiele lat temu moje <laughs> zbieractwo osiągnęło naprawdę jakiś kulminacyjny szczyt. Przeszło mi to no po prostu w zbieractwo, tak, w kolekcjonerstwo. Ale dzisiaj może zrobię wyjątek i tam na przebitkach Wam pokażę, na chwilę otworzę te swoje pudełka, ale z kleniami to jest tak jak z sandaczami. Trzeba mieć wszystko. Jednego dnia pasują im woblery mniejsze i powiedzmy czarne czy złote, a drugiego dnia wolą przynęty większe, o agresywnej pracy i na przykład seledynowe, więc trzeba kombinować. Trzeba po prostu te przynęty zmieniać. Jeżeli nie ma brań na jeden rodzaj przynęty, to zmieniamy na drugi. Poza woblerami na napływach sporadycznie używam wirówek. Zdarza się to rzadko i przeważnie wtedy, kiedy jest silny wiatr, ponieważ dociążona wirówka poleci zdecydowanie dalej niż jakiś tam niewielki woblerek. Chociaż też powiem szczerze, że unikam łowienia kleni na napływach w momencie, kiedy jest silny wiatr, ponieważ po pierwsze te miejscówki nie są czytelne, nie widzimy, jak się układa nurt, nie widzimy, gdzie się zaczyna przelew, gdzie się kończy i tak dalej. A dwa, że po prostu ciężko się rzuca, tym bardziej jeżeli mamy wiatr prosto w twarz, w górę rzeki, no to małe woblerki po prostu wracają do pontonu. Wtedy używam przeciążonych wirówek, natomiast 99% czasu łowienia na napływach w moim przypadku to są po prostu woblery. Pamiętajcie też o jednej bardzo, bardzo ważnej rzeczy. Większość producentów, nie powiem, że wszyscy, ale większość producentów, czy to są firmy, czy to są woblery handmade, robią fajne woblery i tak dalej, natomiast kotwiczki nie nadają się do łowienia, moim zdaniem. Jakieś druciaki, jakieś miękkie kotwiczki albo w ogóle za małe, zawsze zwracajcie na to uwagę, tym bardziej jeżeli łowicie plecionką, to zawsze zwracajcie uwagę na to, aby wymienić kotwiczki na mocne. Czasem też trzeba wymienić kółeczka, natomiast to jest bardzo ważny element naszego zestawu, ponieważ cały zestaw będzie tak mocny jak najsłabszy jego element, który bardzo często okazuje się drucianą kotwiczką, więc często po rozpakowaniu woblera, no ja to prawie zawsze wymieniam, ale zwróćcie uwagę, jeżeli widzicie, że kotwiczka jest niepewna, no siądzie Wam duży kleń i zostanie kocia morda. Wywalcie taką kotwiczkę, to nie jest duży koszt, żeby kupić nową, a będziecie mieli spokojną głowę podczas łowienia. Na napływie woda nigdy nie płynie równomiernie. Są, tak jak mówiłem, cienie prądowe, są przyspieszenia, są jakieś wolniaczki i musimy do tego dostosować łowienie woblerem. Czyli to nie jest po prostu rzut i zwijamy, rzut i zwijamy, rzut i zwijamy. O, chodzi klenik. Do miejsca, w którym znajduje się aktualnie nasz wobler, musimy dostosować to, co naszą robotę, to co my robimy. Jeżeli nurt jest szybszy i czuję, że ten wobler wpada w bardzo mocne drgania, to nie kręcę, nie zwijam, a czasami nawet odpuszczam szczytówką kija. Natomiast jeżeli czuję, że wobler wszedł w jakiś cień prądowy, zaczyna gasnąć, to wtedy odrobinkę albo przyspieszam, albo pracuję szczytówką kija. To wszystko czuć na szczytówce, jeżeli nie czujecie, to widzicie na pewno. Zwróćcie uwagę na to, że nigdy nie zwijamy jednostajnie, nie w takich miejscach, nie woblera. Rzut na napływ, zamykam, wybieram luz i tu już wobler mi wchodzi w szybszy nurt. I tu już nic nie robię. Nurt sam, rzeka sama ustawia, zobaczcie, zasuwa jak... Rzeka sama ustawia naszą przynętę w miejscu, gdzie ustawi się drobnica. Jak wyjadę już poza ten obszar, na głęboką wodę, to już sobie można zwinąć. Staram się nie łowić nigdy centralnie pod prąd. Dużo lepsze wyniki zawsze mam łowiąc wachlarzem, czyli ustawiam się troszkę na wodę od główki, w kierunku wody, rzucam na główkę troszkę w poprzek nurtu, tak po skosie, zamykam kabłąk i pozwalam, aby nurt sam niósł moją przynętę takim wachlarzykiem. Raz rzucam bardziej na napływ, czasami troszkę w dół, na sam przelew.
Nigdy nie zwijam jednostajnie, no ponieważ rzeka nie jest jednostajna, tak? Zwróćcie na to uwagę, bo to jest bardzo często popełniany błąd przez młodych spinningistów. Rzuca, zwija, rzuca, zwija, rzuca, zwija. Zobaczcie, ja teraz nie zwijam w ogóle. Nurt sam mi prowadzi przynętę. Sam ją ustawia. No i wyjechałem poza napływ na głęboką wodę. Tam już może się niewiele zdarzyć. Mam płytko pracującego woblerka. Teraz rzucę bardziej bliżej przelewu. Zamykam, wybieram luz i wobler wchodzi w szybką wodę. Przestaje kręcić. Brania bardzo często są agresywne, krótkie. No trzeba w tempo zaciąć, ponieważ kleń jak go nie zatniecie w tempo, to go nie zatniecie w ogóle. Dobra. Teraz łowię płytko chodzącym woblerem, więc obławiam sobie te płytsze partie, miejscówki. Jeżeli założycie woblera, który chodzi głębiej i próbujecie obstukać nasadę główki, podstawę, tak, czyli te najgłębsze miejscówki, tam możecie pokusić się o to, aby poprowadzić woblera troszkę pod prąd, zatrzymać go, tak? Jeżeli czujecie, że pracuje, to go zatrzymać, niech on sobie popracuje w miejscu, idzie pod prąd. Natomiast te wszystkie przelewy i bardzo płytkie napływy lepiej obławiać wachlarzem, a głębsze dołki można na chwilę postawić woblera, niech sobie stoi i pracuje. Łowiąc woblerami głębiej chodzącymi w takich miejscach, tak jak mówiłem, no świetnym łowiskiem jest dołek na napływie z porozrzucanymi kamieniami, a jeszcze jak tam leżą jakieś badyle, to super. Natomiast musicie pamiętać, że są to miejsca, w których niestety dużo się rwie. Łowimy woblerami, często dwie kotwiczki, kotwiczki mocne, tak jak mówiłem, trzeba wymieniać. Plecionka cienka, ewentualnie żyłka, jeżeli ktoś woli, ale o tym za chwilę. I łowimy w miejscu, gdzie są zaczepy. Bardzo fajnie, jeżeli wobler stuka co jakiś czas w te kamienie, w to dno. Oczywiście no nie może cały czas orać, ale jeżeli stuknie co jakiś czas, to super, ale musimy się liczyć z tym, że no będziemy mieli trochę zaczepów i części z nich po prostu nie uda się odstrzelić. Straty w pudełkach bywają znaczne, no ale cóż, taka to nasza robota, nie?
Równe 50 ze szczytu, z napływu na główeczkę. Opa. Ale gruba. Pierwszy rzut. Ha, ale jajca. Odwieczny problem, żyłka czy plecionka? Jeżeli plecionka, to z przyponem z fluorokarbonu czy bez? Moim zdaniem wszystkie opcje są dobre i to Wy musicie wybrać, bo każdy wie, jakie są zalety i wady plecionek, żyłek i tak dalej, że to raz, że większa cena, ale wytrzymałość lepsza, ale brak rozciągliwości i tak dalej, i tak dalej. O tym nie będziemy gadali. Ja Wam powiem, co ja robię. Ja łowię w dużych rzekach, łowię plecionką, tylko i wyłącznie. Mówię oczywiście o łowieniu z pontonu. Używam plecionki tylko i wyłącznie i to wcale nie cienkiej, bo 0,08, a nawet 0,10. Zauważyłem, że w dużych rzekach raczej taka plecionka rybom nie przeszkadza. Klenie biorą, inne ryby również. Nie stosuję przeważnie przyponu z fluorokarbonu, ponieważ uważam, że osłabia nasz zestaw. Czy to fluorokarbon cienki, czy sam węzeł. Wielokrotnie i mi się rozwiązywał, i kolegom, więc staram się tego unikać. Natomiast pamiętajcie, że ja opieram swoje doświadczenia głównie na Wiśle oraz na Odrze, czyli duże rzeki, duże ryby i ta woda nie jest czysta. Bardzo możliwe, że na mniejszych rzeczkach lub na rzekach, które niosą po prostu czystszą wodę, plecionka absolutnie nie zda egzaminu i trzeba będzie zawiązać przypon z fluorokarbonu, co jest dobrym rozwiązaniem, albo wręcz używać żyłki. Moim zdaniem ta żyłka nie pozwoli nam na wyholowanie naprawdę dużej ryby, czyli jakiegoś, ale się wywalił, naprawdę dużego klenia albo przyłowu jakiegoś, nie wiem, fajnego bolenia czy suma sandacza, no to wtedy nas pozamiata. Natomiast no to Wy musicie wybrać. Ja używam tylko i wyłącznie plecionki. Czasami dowiązuję ten fluorokarbon, ale jest to w momentach, kiedy ta woda rzeczywiście jest czysta. Nie spodziewam się jakiejś dużej ryby, natomiast jeżeli poluję na dużego klenia w miejscu z grubą wodą, w miejscu, gdzie może pojawić się fajny przyłów, no to używam plecionki. Moim zdaniem plecionka kleni nie płoszy w takich warunkach. Dużo bardziej płoszy ryby na przykład położenie plecionki na wodzie, Czyli rzucacie i próbujecie spławiać woblera, tak? No wypuszczacie tą plecionkę, plecionka układa się na wodzie i smuży. To zdecydowanie ryby płoszy, płoszy to klenie, tak samo zresztą płoszy pstrągi, kto łowi pstrągi, ten wie, a nie sama żyłka, nie sama plecionka, więc jeżeli rzucicie kij w górę i ta plecionka nie ułoży się na wodzie, to moim zdaniem to ryb nie płoszy. Jestem po kilku spotkaniach z Darkiem Mrągasem, który łowi na Odrze, jest naprawdę wybitnym wędkarzem i często słucham, co ma do powiedzenia, bo mówi bardzo mądre rzeczy i on często mi opowiadał, że zdarzało mu się łowić na plecionkę 0,12 i duże klenie urywały ją w momencie brania. I to jest prawda, ponieważ ja też widziałem takie akcje, że powiedzmy gdzieś tam na przelewie duży kleń wychodził jak za przelewem, powiedzmy z tego dołka już, gdzie się tworzy warkocz, łapał przynętę, wracał w to miejsce, no i przy takim braniu plecionka momentalnie dostawała się w kamienie na przelewie czy w jakieś małże i była przecinana. Więc ja uważam, że jeżeli polujemy na dużą rybę lub liczymy się ze spotkaniem z dużą rybą, to po prostu trzeba łowić sprzętem, który no, pozwoli nam choć podjąć walkę z taką rybą. A przy okazji mówię, no ja mam wrażenie, że na Wiśle i na Odrze, na tej wodzie takiej no niekoniecznie czystej, plecionka wcale kleni nie płoszy. Oczywiście nie łowię jakąś plecionką seledynową, czy pomarańczową, czy czerwoną. Staram się używać plecionek albo tak jak teraz mam białych, które są teoretycznie mniej widoczne w wodzie. Nie wiem, ja je widzę, ale ryby podobno ich nie widzą. Albo ciemnozielonych, jakichś oliwkowych, które rzeczywiście w wodzie są mniej widoczne, przynajmniej dla mojego oka. Nie wiem jak dla ryb, ale unikam jakichś ostrych barw, natomiast plecionka zdecydowanie. Jeżeli woda jest czystsza, dowiązuję fluorokarbon 0,20, 0,22, raczej cieniej nie schodzę, łowiąc z pontonu cieniej nie schodzę, ponieważ no, przy jakimś nawet 50-centymetrowym kleniu, ładna ryba, ale jednak to jest ryba tylko 50 centymetrów, no to są problemy, żeby ją podholować pod prąd, a po co kolczykować niepotrzebnie drapieżniki. Łowiąc w rzece z pontonu przeważnie nie używam podbieraka. No, każdą rybę, suma, bolenia, czy sandacza, szczupaka jesteśmy w stanie bezpiecznie podebrać ręką, przeważnie. <laughs> Natomiast w wypadku kleni i brzan podbieraka używam. Z prostego powodu. Ciężko dużego klenia, a tym bardziej brzanę, złapać w rękę i nie zrobić im krzywdy. Więc używam podbieraka, oczywiście krótka rączka, gumowa siatka, po to, żeby zajmował jak najmniej miejsca na pontonie. Przy mniejszych rybach oczywiście możemy się pokusić o podebranie ręką, ale grozi to, zresztą zobaczcie sami, zdarza się i tak.
Uuu.
Czekaj. Kurwa.
Ulala. Dobra, może rybę najpierw wywal i na spokojnie. Czekaj, kabuk ci otworzy, co, Przemciu? Ulala la la. Na dwa groty? Ale jeden siedzi ledwo, ledwo.
Auć.
Wyszarpiemy?
No nie, może. Jest, jest.
Moja czapka bejówka. Rafcio jak zawsze zadowolony. Idealna jest. Ktoś mi napisał, że może zrzutka na nową czapkę. Bardzo dziękuję, mam nową, ale ta jest moja ulubiona. No, z wyglądem już więcej nic i tak nie zrobię, więc nie spinajmy się o czapkę. Trochę ryb złowiła. <laughs> Kręci głową cały czas. <laughs>